Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, pogoda jest wiosenna, taka może nie za cieplutko, ale lepiej niż to zimą, co wy oglądacie odcinki. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszym odcinku taki luźny test petard był, tak, test petard był, ale dzisiaj coś będziemy wysadzać. Mianowicie, wiecie, petardy są mocne, pikolak, no to tak jak ktoś by kamieniem o coś rzucił, nie? No to pikolak nie, ale jakby ktoś by trzymał w łapie, to kuku by mogło zrobić, nie? Pod buta, co ja włożyłem, tylko tak stuknięcie poczułem, ale nie radzę wam, no, pikolaka pod buta wsadzać. Niby to nic nie zrobi i fajna zabawa tam puchnie, ale no, prawidłowo to prawidłowo odpalać. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa, bo ja muszę mieć. No i dzisiaj zobaczyłem, wysadziłem piórnik, mam jedną petardkę mocną, no widzicie, no. Sorry Robert, ale no już czasy szkolne się skończyły. Mamy taką pokrywkę, mam nadzieję, że nic nie przeszkodzi. Zresztą patrzcie, gdzie ja to nagrywam. Na szczerym polu, gdzie petarda, jak to się odbije, póki do budowlania doleci, no to trochę to zajmie. Dobra. No to daleko podejrzewam, że nie ma co iść. O, tak ładnie, żeby to odpaliło. Dobra. Zobaczymy, czy pokrywkę mocno podbije. Aha, patrz jaki panik. No i? No pięknie, pierwszy fail. No, tak się zdarza, ale przede wszystkim nie próbujcie mnie na celulozy. Ja po paru sekundach podeszłem do petardy, co powinna się odczekać 15 minut, no ale w przypadku takiego pikolaka to przynajmniej też 5 minut, bo to wiecie, może tam w środku coś jarzyć czy coś. Może to co ja wbiłem, no dobra, to położymy to petardę normalnie. No.
Będzie. O kurwa. O kurwa. <laughs> Mieliśmy pokrywkę. No ja żem się to się spodziewał, że to... No. Pikolek pikolakiem, ale... No, takie luźny test, luźne wysadzanie. Dobra, mamy piórnik. Czekajcie chwilę. To jest piórnik. Jak nie dobijemy, to dobijemy to petarda, ale ta petarda to będzie na koniec. Najpierw zobaczymy, czy pikorek da radę. No. Kurde, jak tutaj zrobić, żeby... O, petarda bez siarki. Zajebiście, patrzcie, cały woreczek mam tych petard, to trochę można. Na wyżej się dokupi. <laughs> No. Kurde, co ja trafiam same wydrywie petardy. Ja pierdzielę. Czekajcie. O, tutaj może żeby... Taka dziurka bez skojarzeń. Bo wiem, że czasem ludzie to mają różne skojarzenia. Trochę podbiło ten piórnik. No ale czy coś mu zrobiło? No tak, nie. Uuu. No i trochę prochu. No to leci kolejna. Trochę zamykam, żeby było większe ciśnienia, bo no, nie powietrze, nie wiem. No to bierzemy kolejną. Może trochę z dala od tych woreczków ja, bo wszystkich petard to ja nie chcę stracić. O.
No. Dobra, do trzech razy sztuka i jeszcze jednego pikoraka weźmie. No. Kurde. To trzecia petarda. No kurwa. Jak ja w testie oceniałem te petardy pikoraki 8 na 10, tak jak już daję 5 na 10. Bo nie wszystkim jest siarka. No. Czekajcie. Telefon stój. Wadliwa jakaś petarda. Wolę się nie bawić w takie petardy. Tak, czekajcie, kurwa, kamera ostro tu zgubiła. Dobra, jest. Dobra. Ten piórnik miał swoje szanse. No. Przechodzimy do tego grubego. No. Czas najwyższy, czekacie. Dobra. Tak tu pięknie wam nagrać. No. A se paliła. Dobra.
Nie wiem, na kamerze widać, jak się pali. No, tymi pikolakami to nie dobiję. Chyba żebym słoneczko ułożył. Może. Czekajcie. Dobra, ostatnia jest szansa. No co za petarda. Chujowy ląd. Dobra. Ostatecznie na finał miała być ta petarda. No ale ze względu, że ona w niej ląd gaśnie, no to widzimy się po chwili, jak ułożę słoneczko z pikoraków w tym oto piórniku. Dobra, finałem. Tak to wygląda słoneczko. Ale ta petarda dwugramowa nie wybuchła. Mimo tego, że było pikolaki. Ja się w czymś czoło dostałem. No, tak to wygląda. Petarda nawet nie rośnie. Nie, to co ty? To nie. No. Petardy, niektórzy nawet chyba przeżyli. Patrzę, no to.
No. No i cóż, taki finał. Finał nazwy chyba wybuchowe kredki, powiem wam. No. Nawet petardy położyłem na pikolaki, myślałem, że to sezamie, że to no, jakimś cudem wybuchnie. No to nic, nie. Piórnik. No, tutaj koło zamka, koło głowy rozwaliło. Tu podziurawiło, tu byli. Dopiero do szkoły jeszcze w tym piórniku bym poszedł. A nie, do szkoły to jeszcze bym w tym piórniku bym polazł, no. Jeśli film wam się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek oraz komentarz, jak wam się podobają takie filmiki. Dla mnie, czy to był hit, czy to kit, 4 na 10. Takie pikolaki, py, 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 dla piórnika nic się nie stało, nawet w większej ilości. No szkoda, że tamta petarda nie wybuchła, żebym wiedział, to bym wziął dwie albo trzy petardy. Na wszelki wielki wypadek, ale człowiek tego nie przewidział, nie spodziewał się tak naprawdę, nie? No i cóż, trzymajcie się ciepło. Naura!